Utnę, bo nie chcę połamać innych. I popatrzcie, o, już się ciągnie. I to jest sok aloesowy, żółty i on ma nam wypłynąć. Dlaczego? Że, dlatego, że zawiera, ma taki lateks i on działa przeczyszczająco. I tak mówią, żeby postawić go tak w jakiś, jakimś czymś, w jakimś słoiku pionowo i na dwadzieścia minut to wszystko wycieknie.
Pionowo.
No i wtedy jest bezpieczniejszy, nie, nie przeczyści nas. Pozbywamy się także skórki, ona nie jest dla nas dobra, też działa przeczyszczająco. I ten lateks aloesowy, który nam wypłynie od środka, jak pijemy, i byśmy wypili przeczyszczająco, a jeżeli damy go na skórę, może nam tą skórę podrażnić. No i minęło dwadzieścia minut. Po wypłynięciu lateksu aloesowego obcinamy ładnie te, ładnie obczyszczamy. Chcę Wam powiedzieć, że aloes z tych oparzeń zawiera takie witaminy jak witamina C, E, witamina B jeden, B dwanaście, co B dwanaście rzadko w roślinach się zdarza, a jednak aloes tą witaminkę ma. Zawiera też miedź. O, i mamy żel. Widzicie? Fajny żel jest w środku. Powiem Wam, patroszymy go jak rybę. Ściągamy ten żel. A że bardzo fajnie schodzi. Fajne jest to w aloesie, że możemy go kłaść na skórę i spożywać go też wewnętrznie. Fajnie jak dziecko nie chce nam jeść, to żeby pobudzić trawienie u dziecka, robimy taki sok z aloesu. No po prostu o, aloes do słoiczka ten żel dajemy i słuchajcie, zalewamy wodą. Jak go będzie więcej, on jest taki twardawy tu gdzieniegdzie. Weźcie blender i zblendujcie to. I to jest napój aloesowy. On fajnie naszym dzieciom pobudzi apetyt. I takim szybkim sposobem właśnie w aloesie jest to, że jak go obierzemy, przetniemy na pół, a na przykład oparzyliśmy się. Oparzenie jest bardzo bolesne, piecze strasznie. Nawet wiecie co, nie zastanawiajcie się nad tą skórką, bo to wewnętrznie nie przyjmujecie. Jak chcecie, możecie dodać do niego oleju jakiegoś, jakiego chcecie. Możecie dodać y, olejków zapachowych. No powiem wam, w lodówce trzymać go można no tak do trzech dni. Patrzcie, on jest normalnie, rozprowadza się fantastycznie. No jak woda się rozprowadza. Zapachu nie ma, więc możecie, jeżeli chcecie, możecie jakichś olejków sobie dodać.